Hello guys, witam was w pierwszym odcinku Top 5, a jest to moje zestawienie wszystkich pop flashy na wszystkich mapach. Dzisiaj zajmiemy się mapą de Mirage, a na piątym miejscu jest oczywiście pop flash na okno, który jest pokazany na filmie. Oczywiście trzeba go sobie samemu dopracować, żeby on wyglądał jak najbardziej perfekcyjnie. Oczywiście miejsce czwarte jest to pop flash, który możecie zobaczyć na filmie. Jest to pop flash z domku na bombsite A, więc łatwo jest zaskoczyć naszych przeciwników, a rzuca się go w ten sposób, tak jak jest to pokazane na filmie. Trzecie już miejsce w naszym zestawieniu zajmuje pop flash, który rzucamy spod drewna i możemy łatwo zaskoczyć przeciwników, którzy wybiegają na nas z rampy po słynnych smokach na mapie de Mirage. I przechodzimy już do miejsca drugiego, a drugie miejsce zajął pop flash rzucany z domku B po stronie terrorystów, którego możemy w bardzo łatwy sposób rzucić i bardzo łatwo zaskoczyć naszych przeciwników na bombsite B. No i miejsce pierwsze jest to pop flash, który jest rzucany na konektor, właśnie z obok, z lewej ściany przy konektorze. Bardzo łatwo oślepia przeciwników i nie mają żadnej szansy na reakcję na takiego flasha. Jest to rzadko spotykany flash, ale bardzo przydatny w użytku. Ja już wam wszystkim dziękuję za oglądanie mojego zestawienia top 5 i będziecie mogli oglądać takie odcinki co 2, co 3 dni, zależy jak będę właśnie wrzucał te filmiki. Mam nadzieję, że to się będzie wam podobało bardziej niż takie pojedyncze odcinki z flashy bądź smoków. Także ja was zapraszam serdecznie na Facebooka, Instagrama, a teraz już życzę wam powodzonka i trzymajcie się, siemanko, stay frosty!